Debata dnia.
Dobry wieczór Państwu, Krzysztof Świątek przy mikrofonie. Czy Polska będzie musiała płacić kary po decyzjach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Dziś kolejna decyzja. Milion euro kary dziennie ma płacić Polska, zdaniem T S U E, za niezawieszenie Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Czy przejdzie Marsz Niepodległości jedenastego listopada po raz dwunasty po decyzji Sądu Okręgowego w Warszawie, który dziś decyzję wojewody? Wreszcie, czy w wyborach prezydenckich dojdzie do starcia Beata Szydło, Donald Tusk? Między innymi te pytania będę stawiał dzisiaj gościom debaty dnia w Polskim Radiu dwadzieścia cztery, a są nimi po raz pierwszy, jak sądzę, redaktor Piotr Kusznieruk z Trybuny. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dzień dobry Państwu.
I częsty nasz gość Piotr Kubiak, ale w nowej roli jako świeżo upieczony dyrektor do spraw programu i rozwoju Radia Gdańsk. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Panom.
To zacznijmy od tej decyzji, która, o której dowiedzieliśmy się w godzinach popołudniowych, decyzji Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wiceprezes tegoż Trybunału poinformował, że w związku z niezawieszeniem funkcjonowania Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego mają być nałożone na Polskę kary w wysokości miliona euro dziennie. Gościem Polskiego Radia dwadzieścia cztery przed godziną był wicepremier Henryk Kowalczyk, który pytany o tę kwestię, co słyszeliśmy zresztą w serwisie informacyjnym Polskiego Radia dwadzieścia cztery, powiedział, że już trwają prace legislacyjne nad likwidacją Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego i wedle jego informacji Polska kar nie będzie płacić. No pytanie, jakie są środki nacisku ze strony instytucji unijnych, no bo przypomnijmy, że mamy też tę decyzję, która zdaniem wielu nie jest żadnym orzeczeniem, no bo nastąpiła jednoosobowo i przed ostatecznym wyrokiem T S U E w sprawie kopalni w Turowie, w sprawie przestania funkcjonowania tej, tej kopalni. Niektórzy już podsumowują te kary i rzeczywiście nie wygląda to wtedy dobrze. Czy Polska będzie musiała płacić te kary, jak to widzi Piotr Kubiak z Radia Gdańsk?
No tutaj pewnie będą naciski, żeby te kary płacić. To, co mówił wicepremier, wicepremier Kowalczyk, to, że są prace, no to są prace, żeby, żeby tutaj zmienić um, pewne obszary działania wymiaru sprawiedliwości. Oczywiście jest pytanie, no mamy dalej jakby nielegalne działania Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Zajmuje się Trybunał sprawami po prostu, które no nie w jego gestii, tylko pytanie, czy w ogóle Trybunał jest zainteresowany właśnie jakimiś takimi ocenami, opiniami. Widzieliśmy premiera Morawieckiego w Parlamencie Europejskim, później widzieliśmy premiera Morawieckiego, który mówił na pewno...
Panie redaktorze, tu wejdę w słowo. Dla, mówi mhm. pan o nielegalnych działaniach Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. No ale słyszeliśmy wystąpienie podczas niedawnej debaty Ursuli von der Leyen, szefowej Komisji Europejskiej, która mówiła, że Polska wstępuje zgodziła się na to, że musi zapewnić równy, wiarygodny standard wymiaru sprawiedliwości i stąd ta interwencja czy Komisji Europejskiej, czy T S U E.
No, słyszymy też, że są europejscy. No ja nie wiem, czy jest taki kraj, kraj Europa, czy są sędziowie europejscy, czy są sędziowie polscy. Ja słyszałem o sędziach polskich. A Ursula von der Leyen no, powtarza, jest jakby w tym słowotoku, słowotoku tej grupy, która no, wywiera nacisk na Polskę, taki w ogóle bezlitosny, w ogóle kompletnie nie interesuje tej grupy, nie interesują traktaty europejskie, w ogóle nie interesuje tej grupy prawodawstwo, jakby działanie, działanie w, w, w wymiarze prawnym. Interesuje tą grupę, czyli można powiedzieć, że to jest, to jest grupa, która, którą, którą reprezentuje między innymi taki, tacy, reprezentują tacy politycy jak Donald Tusk, tylko po prostu sprawienie problemów w Polsce, sprawienie problemów obec-, obecnemu rządowi. Zresztą to mówiono jasno, wprost. Taka była analiza Politico przy okazji, przy okazji w Parlamencie Euro-, Europejskim, no to tam analitycy Politico no napisali wprost, że właściwie to generalnie chodzi o to, żeby Węgry i Polska no, zmieniły, żeby na Węgrzech i w Polsce zmieniono, zmieniły się rządy, bo to są, to, to jest problem. Dlatego dzisiejsze, dzisiejsze tutaj te decyzje Trybunału Sprawiedliwości, albo jak mówi przewodniczący Solidarności Piotr Duda, niesprawiedliwości Unii Europejskiej, no dla mnie to nie jest tak naprawdę żadne zaskoczenie.
Ale to co w takim razie, jeszcze podsumowując do pana pytanie, co, co zrobić? Zignorować to orzeczenie, czy jednak szybko działać legislacyjnie?
Znaczy no działanie, szybkie działanie legislacyjne, co też, to, o czym też mówił premier Mateusz Morawiecki, bo mówił o, o tym, że nie będzie jakby nie będzie Izby Dyscyplinarnej. No oczywiście ono jest pewnie w tej chwili wskazane. To też, no może to być też odebrane przez ten Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Komisję Europejską i wszystkie siły w Parlamencie Europejskim, w Unii Europejskiej, jako odebrane może być to w taki sposób, że my jednak uważamy, że Trybunał Sprawiedliwości może ingerować. No to, to takie jako ustępstwo, oczywiście.
No powiedzmy wprost, jako ustępstwo.
I wtedy no, zobaczymy, co będzie dalej, ale no, sytuacja, jakby relacje, relacje Polski z Unią Europejską no, są dzisiaj bardzo napięte. One być może trochę się uspokoiły przez chwilę odnośnie, odnośnie pewnych, pewnych kwestii związanych z wypłatą czy z, z akceptacją Krajowego Planu Odbudowy. To tutaj było jakby małe, małe takie uspokojenie podczas obrad Rady, Rady Europejskiej. No ale dzisiaj mamy kolejny atak i myślę, że te ataki, te ataki będą po prostu trwały dalej. No y, chyba będzie potrzeb-, będą chyba potrzebne y, jakieś takie no, rozwiązania bardzo mocne i, i stanowcze ze strony polskiej, niezgadzanie, nie, brak, brak wyrażenia zgody na jakiekolwiek zapisy z pakietu four pięćdziesiąt pięć, to może będzie jakimś bodźcem, ale no trudno w tej chwili powiedzieć, co może to być.
To jeszcze na razie się zatrzymajmy. Zatrzymajmy się jeszcze na tej dzisiejszej decyzji T S U E. To pytanie do redaktora Piotra Kusznieruka z Trybuny. No właśnie, czy rząd, zapowiadając zmiany legislacyjne, zresztą zapowiedział je prezes Kaczyński już w sierpniu, no minęły dwa miesiące, tych, tych zmian nie było, ta izba w jakiejś mierze funkcjonuje. Czy to może być odczytane jako, jako ustępstwo i czy te kary pana zdaniem są nieuchronne, czy jednak uda się ich uniknąć?
Myślę, że kary są generalnie nieuch-, to znaczy jeżeli nie zmienimy zapisów, jeśli chodzi o system sądowniczy, no to kary są nieuchronne, chociaż moim zdaniem Trybunał od nas oczekiwał szybszego załatwienia tej sprawy. Po dwóch miesiącach, że tak powiem, od zasygnalizowania, że należy coś zmienić, myślę, że jego działania są coraz bardziej zdecydowane. Ja się nie zgodzę z, z panem redaktorem, który wspominał, że są to organy jak gdyby nielegalne. Chciałem zwrócić uwagę, że
Nie tyle, nie tyle redaktor, nie tyle...
Ja nie mówię, ja nie mówię o tym, że to są organy nielegalne, ale to jest działanie poza obszarami traktatowymi po prostu.
to znaczy traktat, ja, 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 ja powiem w ten sposób, traktat, traktat lizboński z dwa tysiące siódmego roku e, wprowadził, że tak powiem, bardzo konkretne zmiany i my te zmiany musimy respektować.
Tak, tak, o to chodziło.
To znaczy z jednej strony respektujemy e, e, orzeczenia T S U E dotyczące frankowiczów i sądy zaczynają się do tego przykładać, no bo niektóre rozstrzygnięcia tam zapadły. Zdarza się, że pewnie są jakieś inne rozstrzygnięcia, na które...
To jest, panie redaktorze, inny obszar.
Ale ja powiem w ten sposób.
Organizacja wymiaru sprawiedliwości to nie są frankowicze, panie redaktorze.
Ja, ja, ja panu, ja panu pozwoli pan, że skończę. To znaczy
Dobrze,
No ależ proszę oczywiście.
orzeczenia, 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 orzeczenia Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości dotyczą konkretnych spraw, jak i, jak i systemu sądowniczego, ponieważ Trybunał Sprawiedliwości i Sądu, bo generalnie tak się z grubsza nazywa, orzeka w, w dwóch rzeczach.
dokoń, dokończy, dokończy redaktor Kusznieruk, a potem redaktor Kubiak. Mhm.
No mieliśmy jedną część, która dotyczy konkretnie wymiaru sprawiedliwości i sprawę szerszą dotyczącą i, i sprawę węższą dotyczącą frankowiczów. Dlatego podałem, natomiast należy zwrócić uwagę, że ten traktat lizboński bardzo precyzyjnie to określa. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, to zdarza się w większości państw europejskich, a nawet dosyć często, bo to nie są pojedyncze przypadki, że T S U E orzeka w stosunku do innych państw, jak również do Polski, bo tych orzeczeń jest raczej dużo. I te państwa w jakimś tam trybie dostosowują się do tych orzeczeń, jeżeli one są jeżeli one są wyartykułowane w sposób precyzyjny. Jeżeli podjęliśmy,
Niektóre, niektóre, tylko dopowiem, że niektóre, panie redaktorze, orzeczenia są też niewykonywane.
niektóre są też niewykonywane, ale to jest kwestia no, podejmowania już konkretnych decyzji przez państwo, czy, czy przez Polskę, czy przez inny kraj. Natomiast ja chciałem zwrócić uwagę, no skoro wicepremier, wicepremier dzisiaj wspomniał, że są prowadzone, że tak powiem, szybkie, szybkie zmiany w, za, w zakresie dokonania korekty w tym systemie, to być może po prostu zasądzone kary zostaną w jakiś tam sposób anulowane i ja generalnie na takie rozwiązanie liczę. To znaczy liczę na szybkie zakończenie, na szybkie uregulowanie spraw związanych z wymiarem sądowniczym, ponieważ Polskę to blokuje w kilku miejscach. Pierwszym miejscem to są pieniądze z Unii Europejskiej, drugie miejsce po prostu wchodzimy w jakiś taki spór europejski, trzecie miejsce, no naliczane są kary. Myślę, że warto przejrzeć ponownie tą ustawę i dokonać lekkiej korekty, tym bardziej, że należy zwrócić uwagę, że ta ustawa, w sprawie której zabrał głos Trybunał T S U E, była już zmieniana prawie siedmiokrotnie, więc czy będzie zmieniana ośmiokrotnie po to, żeby doprowadzić ją do właściwego końca? Myślę, że dla naszego systemu niewiele zmieni. Natomiast upieranie się przy tym, nie jestem pewny, czy, czy niebranie tych rzeczy pod uwagę wyjdzie po prostu dla nas na dobre. Ja bym dokonał korekty i bym po prostu powiedział, że wypełniliśmy te zobowiązania, a z drugiej strony wystąpił o to, że proszę nam nie blokować olbrzymich funduszy europejskich, ponieważ potrzebujemy tych pieniędzy.
Czy Piotr Kubiak jeszcze do tego wątku, czy yy, zmienimy temat? Pytanie, czy jeszcze chce się pan odnieść?
To znaczy jeszcze, no bo to jeszcze pan redaktor mówił, że będziemy wchodzili w jakiś spór europejski, jeśli czegoś nie, nie dokonamy. No tutaj jakby pan redaktor postawił z zakresu prawa, znaczy jesteśmy w tym sporze od dawna i od dawna, jak pan redaktor wie, i y, Trybunał Sprawiedliwości, Sprawiedliwości Unii Europejskiej i tutaj w przypadku no, no, również komisarz, na przykład komisarz Reynders zażądał, zażądał, żeby nasz premier wycofał wniosek z Trybunału Konstytucyjnego dotyczący y, tego orzeczenia, orzeczenia tego, czy polskie, polska konstytucja jest ponad prawem europejskim.
Nie chodzi o spór europejski z zakresu praworządności, panie Rek-
No to my mamy na kilku płaszczyznach takie, takie spory, y, spory europejskie, tylko mamy wchodzenie po prostu to przez Trybunał, to również przez członków czy komisarzy Komisji Europejskiej jakby w ten obszar działania wymiaru sprawiedliwości. I tutaj pan redaktor chyba się ze mną zgodzi. A to nie jest w kompetencjach, nie jest to w kompetencjach w ogóle Unii Europejskiej, tak? Bo no, nie mamy słowa, nie mamy opisu, nie mamy de- definicji tego, czym jest praworządność, a mamy ciągłe mieszanie się jakby w, nasze, w naszą organizację wymiaru sprawiedliwości. Jeszcze tutaj pan redaktor Świątek wspomniał również o tym, że nie wszystkie państwa wykonują orzeczenia T S U E. Są to Niemcy, Francja, to są bardzo poważne orzeczenia, które, znaczy bardzo poważne decyzje rządów, rządów tych państw, a Polska jest zmuszana do tego, no niestety można powiedzieć groźbami, żebyśmy realizowali wszystko, co zostanie, zostanie orzeczone przez T S U E. Przypomnę sprawę Turowa, no to już jest w ogóle, to jest w ogóle decyzja skandaliczna. Zresztą dzisiejsza decyzja jest również wydana przez jednoosobowo przez, przez sędziego T S U E. No wychodzi na to, że to jest taka, taka instytucja, która może nakazać. Ja powiem tak, z paroma osobami już tak, z publicystami nieoficjalnie poza protokołem rozmawiałem, to no jest oczekiwanie teraz, kiedy, kiedy T S U E taką, wyda takie orzeczenie, Polska, że polskiej konstytucji to, polska konstytucja to w ogóle nie obowiązuje na terytorium Polski, a może niebawem pokusi się o to, żeby orzec, iż konstytucje państw członków Unii Europejskiej właściwie są dokumentami, które nie obowiązują, wyrzucić do kosza.
No, na razie Piotr Kusznieruk.
Myślę, że pan redaktor trochę zadał.
Może trochę
Ja tylko powiem,
No to było ewidentnie prowokacyjnie, rozumiem, Piotr Kusznieruk jeszcze do tego się
prowokacyjnie, ale te orzeczenia naprawdę...
ja popełniłem, ja popełniłem taki szer-, taką szerszą publikację na temat Turowa, zresztą byłem tam na miejscu, żeby jak gdyby to napisać.
chce odnieść.
Ja chciałem zwrócić uwagę tak, że wina leży jak zwykle po obu stronach, to znaczy my uruchomiliśmy budowę kopalni odkrywkowej, która ma wpływ na obszary poza granicami naszego kraju, bo została ulokowana tak blisko granicy, że po prostu odpływ wód gruntowych będzie miał istotny wpływ na około trzydzieści kilometrów wokół, bo mamy, że tak powiem, analizy w przypadku innych kopalni odkrywkowych, które są na terenie naszego kraju i zupełnie nie próbowaliśmy rozmawiać ze społecznością lokalną, która, że tak powiem, niedaleko za granicą, a te obszary będą na nich działały. Czy dla tych ludzi ma znaczenie, czy woda gruntowa, uprawy, jak również studnie głębinowe będą pobierane z dwudziestu metrów czy ze stu pięćdziesięciu metrów, to, to powiem wtedy, to ma generalnie znaczenie. Nie możemy lokować inwestycji bez uzgodnienia. Gdyby na etapie uzgodnień, na etapie uzgodnień podjęto decyzję odnośnie zapro-, zaproponowania rozwiązań kompensacyjnych dla ludności z-, mieszkającej w Czechach i, nie wiem, zrobienia dla nich wodociągów czy czegokolwiek innego.
A w Polsce jest problem z wodą, bo ja nie słyszałem na przykład. I czy Kopalnie, czy kopalnie, które, czy tam jest kompleksowy problem z wodą?
Był, a ja mam pytanie, czy był pan, czy, czy, czy był pan w okolicach Bełchatowa, gdzie jest...
Tak, kiedyś byłem w okolicach Bełchatowa, nie, teraz nie byłem.
I czy wie pan, że, czy wie pan, na jakiej głębokości znajduje się tam woda gruntowa, a więc czy wie pan, że większość ludności...
Ale my rozmawiamy o Turowie, panie redaktorze.
Ja rozumiem, tylko ja próbuję panu wytłumaczyć przez analogię. Za chwilę te, te,
Dobrze, to tylko mam jedno pytanie, to wtedy pan mi kompletnie kompleksowo wytłumaczy. W okolicach Turowa jest kilkanaście chyba kopalni yy, na terenie Czech i również niedaleko są kopalnie niemieckie. Czy te kopalnie nie mają w ogóle żadnego wpływu na te miejsca, które rzekomo, które rzekomo Turów niszczy, ten, na te tereny?
te kopalnie ludności, te kopalnie, te kopalnie, ja powiem, ja powiem panu w ten sposób, te kopalnie ludności wokół zapewniły programy kompensacyjne.
Nie mają wpływu.
Natomiast Polska nie.
Ale to, to ja rozumiem, to, to dobrze, ale ja rozumiem, czy mają wpływ te kopalnie czeskie i niemieckie, czy nie mają, proszę pana?
Kopalnia w Bełchatowie dla mnie, dla okolicznej gminy zapewniła wybudowanie kompletu wodociągów.
Dobrze, dobrze, ale tak. Mówimy, rozumiem, o Turowie, tak? Ja tak usłyszałem wcześniej, w pierwszym części pana wypowiedzi.
Tak, w pierwszym miejscu mówimy o Turowie, ja tylko przez porównanie.
No właśnie, to zajmijmy się Turowem. Czy kopalnie, kilkanaście kopalni, czy kilkanaście kopalni niemieckich i czeskich, których, które są w pobliżu, nie mają żadnego wpływu na teren, który jest, który rzekomo jest niszczony, po prostu dewastowany przez polską kopalnię? Mają czy nie?
Proszę pana, nie wiem, czy jest dewastowany, wiem, że po prostu
No właśnie, nie wie pan, zostawmy ten temat, zostawmy tę sprawę.
kopalnia znajduje się w obszarze eksploatacyjnym dla ludności czeskiej. I to powiem. I dlatego, że nie było prowadzonych żadnych negocjacji, a do negocjacji był wysyłany radca, osoba na poziomie radcy prawnego z ministerstwa w momencie sytuacji zapalnej, ta sprawa po prostu się zaiskrzyła. I to tylko świadczy o tym, że to było niekompetentne.
No tak, ale później też, też trzeba powiedzieć, że później negocjacje już były prowadzone na szczeblu rządowym, prawda, i przez ministra już byłego,
Tak, de facto sprawa, sprawa
Ja,
miłego
na razie wygląda, wygląda tak, że jedna, jedna sędzia z Hiszpanii po prostu stwierdziła, że należy zamknąć kopalnię, należy przy okazji zamykamy, mamy zamknąć elektrownię i przy okazji ma strat, praci, pra, pracę stracić kilkadziesiąt tysięcy osób.
ja, ja byłem na spotkaniu,
To jest normalne, panie redaktorze? Czy to jest Trybunał, czy to jest Trybunał Sprawiedliwości Unii, Unii Europejskiej, czy instytucja poważna, instytucja europejska powinna podejmować takie decyzje, panie redaktorze?
ale rozmawiamy o sprawach, o uzgodnieniu, o uzgodnieniu inwestycji, o
No możemy sobie zadawać te pytania.
Piotr Kusznieruk.
uzgodnieniu inwestycji albo o sytuacji, w której posadowiono i zainwestowano w obiekt, który, że tak powiem, nie spełnia wymagań. No to jest prosta sprawa.
Ale jedno jest, mówi pan, odwołuje się pan do społeczności lokalnej. Można było przeczytać teraz, że społeczność tego obwodu Liberca wzywa rząd, i to jeszcze aktualny rząd premiera Babisza, do tego, żeby wznowił negocjacje po wyborach i żeby zamknął jednak tą sprawę, więc rozumiem, że jednak jakaś oferta też kompensacyjna, o której pan mówi, pojawiła się na stole.
Ja rozumiem, tylko ona się nie pojawi.
Były, te oferty były już wcześniej.
Ja powiem w ten sposób. Ona się pojawiła w tym momencie, kiedy my mamy zaawansowaną inwestycję i mamy rozgrzebany konflikt. Gdyby ona się pojawiła w tym momencie, kiedy inwestycja się zaczynała, Dogadano się z ludnością lokalną, zapewniono im sieć wodociągową i tam, nie wiem, sieć kanalizacyjną plus ewentualne nawadnianie do pól na jakimś niewielkim obszarze w zasięgu kopalni, tej sprawy w ogóle by nie było. Dzisiaj rzucane są na świat olbrzymie miliony złotych kar dla Polski albo ryzyka dla Polski, dlatego że ktoś na początku budowy tej kopalni po prostu zaniedbał to. I to jest przykra sprawa.
No tak, ale później opór, opór, opór ym, przedstawicieli rządu czeskiego też jest faktem, bo y, też pojawiły się wielomilionowe oferty inwestycyjne.
Ale ja powiem w ten sposób, nie ma co się dziwić, że rząd czeski broni czeskich obywateli.
Panie redaktorze, pewnie mieszkańcom, pewnie mieszkańcom Turowa, pewnie mieszkańcom Turowa, nie wiem, przez, przez, przeszkadzają wyziewy z elektrowni czeskich i niemieckich, które są w pobliżu. I, i mamy również podobną sytuację. Ja pewnie też czasami oddycham, w, będąc w Gdańsku, powietrzem z Turowa. Może ono być zanieczyszczone, pewnie te, i być może wielu mieszkańców Polski niedługo też pozwie te, pozwie Niemcy i Czechy i będziemy się tak bawić. Chodzi tu, panie redaktorze, o co innego. Chodzi o jednoosobowe decyzje Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który nie liczy się z niczym. Czy według pana to jest, to jest działanie w ramach porządku demokratycznego? Niech pan odpowie na to pytanie, bo moim zdaniem chyba nie.
Odwołanie się do sądu jest porządkiem demokratycznym. Mamy tu różne zdania.
Czy jakiś, jakiegoś...
Ja panu tylko tłumaczę, że na, na tym etapie
Nie, jasne, ale ja rozumiem.
Wiemy oczywiście, że rząd czeski ma prawo korzystać ze swoich instrumentów. Zatrzymajmy tutaj tę dyskusję w sprawie Turowa i zmienimy temat, bo tutaj stanowiska zostały jasno zakreślone. Panowie, w takim razie pytanie o rekonstrukcję rządu. Ona się wczoraj dokonała i właściwie te dwa kluczowe, zresztą no to tutaj przejdziemy <laughs> też do sprawy w jakiejś mierze Turowa, chociaż to już zostało przez panów powiedziane, ale w tym sensie, że zmiana jedna kluczowa dokonała się właśnie w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, właśnie Michał Kurtyka, odpowiedzialny też za, za kwestię Turowa, niektórzy mu przypisywali nawet właśnie pewne, pewne spóźnione działania w tym zakresie, niedoprowadzenie do, do kompromisu. Odchodzi z tego ministerstwa, chociaż jego, jego odejście było zapowiedziane też wcześniej, tutaj nominacja Anny Moskwy, ale pytanie też o nominację dla Henryka Kowalczyka jako wicepremiera, ministra rolnictwa, no podniesienie rangi tego resortu, ale także pytanie o to, czy to nie jest pewien sygnał dla twardego elektoratu obozu Zjednoczonej Prawicy, no bo Henryk Kowalczyk to prawa ręka niegdyś premier Szydło, człowiek o stricte też takich poglądach konserwatywnych, no także wcześniej przeciwnik piątki dla zwierząt, o czym dzisiaj też z nim rozmawiałem na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery i powiedział, że do tych rozwiązań takich jak na przykład zakaz uboju rytualnego, czy wpływ organizacji, czy próba weryfikacji gospodarstw przez organizacje ekologiczne bez uprzedzenia, do tych rozwiązań nie powróci, tych rozwiązań już nie będzie. Jak odczytuje te zmiany Piotr Kubiak?
To znaczy, to jest dobrze, dobre, dobre chyba podejście, podejście obozu rządzącego do tego, że wicepremierem, wicepremierem będzie minister rolnictwa. To jest ważna sprawa. Troszeczkę oczywiście tutaj mogło dojść do pewnych strat w związku z różnymi działaniami, między innymi.
I tę myśl rozwinie Piotr Kubiak, ale już po serwisie informacyjnym w Polskim Radiu dwadzieścia cztery. Do, wrócimy do tego tematu zaraz po serwisie.